I proszę Państwa, witamy obydwa zespoły, które wychodzą.
Wiktoria Ostrzeszów na mecz czwartej kolejki czwartej Ligi Wielkopolskiej udała się do Wrześni, gdzie dwudziestego czwartego sierpnia zagrała z miejscową Wiktorią. Relacje pomiędzy tymi dwoma klubami zawsze były pozytywne, a prezesi Andrzej Sikora i Eugeniusz Nowicki przywitali się bardzo serdecznie, wymieniając przy tym swoje spostrzeżenia na temat rozgrywek.
Relacje między Wiktoriami zawsze były pozytywne. To, co na boisku się działo, to było poza działaczami i my zawsze byliśmy fajnie przyjęci w Ostrzeszowie i my też fajnie przyjmujemy tutaj prezesa i jego gości we Wrześni, a piłka na boisku ma się toczyć swoimi prawami i tutaj my nie wnikamy, a myślę, że poza boiskiem właśnie kluby muszą współpracować ze sobą, wymieniać zdania, co się dzieje u nich w rejonie, co u nas, po prostu żeby wyciągnąć z tego wnioski i coś może wyciągnąć ciekawe spostrzeżenia na nasz podwórek, a od nas przekazać na ich podwórek. I myślę, że to jest fajne.
O czternastej rozpoczął się mecz dwóch Wiktorii. Szybko stracona bramka mogła zwiastować baty, które zafunduje Wiktoria Września Wiktorii Ostrzeszów. Wynik spotkania już w pierwszej minucie otworzył Mikołaj Jankowski, który wykorzystał prostopadłe podanie od Szymona Krawczyńskiego. Chwilę później gospodarze mogli prowadzić wyżej, ale piłkę z rzutu wolnego nad bramkę wybił Mateusz Kierzek. Podopieczni Piotra Konstanciaka o ogromnym szczęściu mogli mówić w trzydziestej ósmej minucie, kiedy to jeden z zawodników gospodarzy trafił w słupek, a dobitka poszybowała nad poprzeczką. Ekipa z Ostrzeszowa również nie pozostała dłużna. Maciej Stawiński oddał mocny strzał, lecz piłka trafiła prosto w bramkarza. Do przerwy prowadziła Wiktoria Września jeden do zera. Początek drugiej połowy zaskoczył wszystkich obecnych na stadionie przy ulicy Kosynierów. Podobnie jak w pierwszej odsłonie, piłkę z siatki trzeba było wyciągać już w pierwszej minucie. Tym razem cieszyli się goście. Michał Mazurek wykorzystał podanie od Miłosza Nowickiego i doprowadził do remisu. Rezultat jeden do jednego raczej ucieszyłby piłkarzy z Ostrzeszowa, ale patrząc na ich zaangażowanie należało stwierdzić, że zdecydowanie mogli pokusić się o więcej. W sześćdziesiątej czwartej minucie marzenia te zdecydowanie się oddaliły. Sędzia podyktował rzut karny dla Wrześni po faulu Jakuba Jędrzejaka na Mikołaju Jankowskim, który jego zdaniem wydarzył się w polu karnym. Na dwa do jednego celnym strzałem popisał się sam poszkodowany. Karny doprowadził gości do szału. Nawet kilku miejscowych, którzy widzieli tą sytuację, stwierdziło, że to wszystko działo się jakieś dwadzieścia centymetrów przed polem karnym.
No cóż, taka jest piłka. Gospodarze również nie mieli lekko. Ukarani zostali oni aż ośmioma żółtymi kartkami. Wynik meczu już się nie zmienił. Trzy punkty i wygraną w postaci dwa do jednego zabrała Victoria Września.
Troszkę przespaliśmy sam początek, gdzie dostaliśmy bramkę na jeden zero. A ogólnie z przebiegu meczu uważam, że mogliśmy tutaj spokojnie z tego trudnego treneru, terenu wyciągnąć przynajmniej jeden punkt, ale no niestety zostajemy z niczym. Gratulacje dla Victorii Wrześni i, i patrzymy dalej.
W sobotę trzydziestego pierwszego sierpnia na Kąpielową przyjedzie Centra Ostrów. Dla Miłosza Nowickiego będzie to ciekawe spotkanie. Przypomnijmy, że zanim zasilił kadrę Victorii, przez kilka lat był zawodnikiem właśnie ostrowskiego klubu.
Ja bardzo dobrze wspominam czas w centrze. Naprawdę fajni ludzie i, i z przyjemnością zagramy. Mam nadzieję, że ten wynik będzie zupełnie inny niż, inny, niż dzisiaj.
Derbowy pojedynek rozpocznie się o godzinie szesnastej. Będzie to pierwsze z czterech spotkań rozgrywanych pod rząd u siebie.